Praskie Audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
Pod koniec ubiegłego roku, w dwa tysiące dwudziestym, Muzeum Warszawy objęło swoim patronatem książkę Praga i jej bazary – Opowiadania i anegdoty o warszawskiej Pradze z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Tę książkę wydała warszawska firma wydawnicza, a autorem tej książki jest Stanisław Tomczak, Stanislaus Tomczak, a dla znajomych Stach, bo prosił, żeby tak go nazywać. Pan Stanisław urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w trójkącie ulic Ząbkowska, Brzeska, Targowa i bardzo chce, żeby traktować go jak prażanina, ponieważ z Pragą związany był bardzo długo. Dopiero na początku lat siedemdziesiątych wyjechał do Niemiec, gdzie pracował jako inżynier i gdzie do dzisiaj mieszka. Poprosiłam pana Stacha o to, żeby nagrał dla nas fragment swojej książki, czyli wydarzenie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku z Zieleniaka. To jest wydarzenie związane z wyścigiem kolarskim, z rowerem, z kupnem roweru. Za chwilę Państwo posłuchają całego epizodu, a pan Stach dopisał mi jeszcze w mailu: mając szesnaście lat brałem udział w jakichś eliminacjach kolarskich Warszawa-Gdańsk. Dojechałem wtedy tylko do Bydgoszczy i tak skończyła się moja pasja kolarska, ale Stanisław Królak pozostał do dzisiaj moim idolem, podobnie do Pragi. Oddaję głos panu Stachowi. Przenosimy się do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku na praski Zieleniak.
Taki duży i mądry chłopiec, jak pani synek, pani szanowna, to potrzebuje i zasługujesz na duży prezent od mamy. Niech pani klientka spojrzy na ten piękny, sportowy rower z przerzutką i pięcioma biegami. To jest prawdziwy cud czeskiej techniki. Sportowa kierownica, zagięta fachowo do dołu, jak u prawdziwych kolarzy, uchwyty owinięte specjalną taśmą z plastiku, aby spocone ręce prawdziwego sportowca nie ślizgały się w trakcie szybkiej jazdy. A i dzwonek głośny i mocno do kierownicy przymocowany. Jak szanowna pani widzi, nie ma tu żadnej tandety. A i dobra pompka do pompowania powietrza w kołach jest też na wszelki wypadek umocowana pod ramą.
Otóż w ostatnim braterskim wyścigu pokoju, szanowna pani na pewno wie, że to był ten słynny wyścig Warszawa-Berlin-Praga, to w peletonie, czyli w tej dużej międzynarodowej grupie kolarzy, dochodziło podczas jazdy często do jakichś wypadków i innych mniejszych czy też większych incydentów. Nasza prasa ludowa wcale o tym nie pisała. Ale ja, były kolarz zawodowy, to wszystko wiem i mogę szanownej klientce tu krótko streścić. Jak panowie kolarze podczas jazdy przy szybkości około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę poczują nagle naturalną potrzebę, to nie mają ani czasu, ani też żadnej możliwości na przystanie gdzieś pod jakimś przydrożnym drzewem. Więc siusiają, za przeproszeniem, podczas jazdy. A i to należy do taktyki, czyli do strategii walki o pierwsze miejsce. Bo trzeba też wiedzieć, kiedy się to robi, nie za wcześnie i nie za późno. Jeśli ci załatwiający swą potrzebę znajdują się jeszcze do tego przypadkowo w peletonie po stronie, z której wiatr wieje, to może się zdarzyć, że ich przeciwnicy i konkurenci jadący obok nich lub też za nimi jadą już dalej po tym niespodziewanym prysznicu w mokrych koszulkach. Pani wie, o czym mówię? Również może się zdarzyć, że ktoś jadący w grupie musi nagle splunąć siarczyście w bok, bo mu ślina właśnie od wysiłku zakleiła całe gardło, a wiatr tą wydzieliną zalepi niespodziewanie jakiemuś konkurentowi oko. To wtedy jest też taktycznie najlepszy moment do ucieczki z peletonu, aby wygrać ten etap. Dlaczego? Bo ten z zalepionym okiem musi wtedy zwolnić, bo teraz źle widzi, a inni jadący obok niego, wytrąceni przez to z rytmu, zaczynają się przepychać, aby go wyminąć. To wszystko przy tak dużej prędkości i jednocześnie tak niebezpiecznie małym odstępem pomiędzy nimi. Jedni robią to metodą na chama, czyli popychają innych zawodników łokciem lub nawet nogą. Wtedy dochodzi do upadków i poważnych zranień w grupie. Ale wracając do tej pompki, Sprzedawca rowerów, nowych i używanych, pan Zieliński, mający swoje stoisko po lewej stronie, wchodząc na Zieleniak od Ząbkowskiej dziewięć, zapomniał się do tego stopnia przy opowiadaniu rzeczy, których nie można było czytać w ludowo poprawnych gazetach, że złapawszy za pompkę od roweru, zaczął nią bezwiednie wymachywać w powietrzu, podobnie do gliniarzy w akcji, walących po głowach jak popadło na lewo i na prawo jakichś pijaków czy też innych popadziochów. Potencjalna klientka, przestraszona tym nagłym i niespodziewanym wybuchem emocji sprzedawcy rowerów, złapała odruchowo synka za rękę, aby odejść od tego, jej zdaniem, niebezpiecznego człowieka. Ale chłopiec nie dał się żadną siłą zmusić do odejścia od budy, oznajmiając zdumionej matce, że chce dalej słuchać tego opowiadania o tajemnicach prawdziwych kolarzy, jego wymarzonych idolów. Na to matka ustąpiła synowi, ale jeszcze na wszelki wypadek odciągnęła go duży krok do tyłu na wystarczająco bezpieczną odległość od tego niebezpiecznie zachowującego się właściciela budy z rowerami, wymachującego przy swoich wywodach tak niebezpiecznie pompką od roweru. Ten, podniecony myślą, pragnieniem przeniesiony w lata młodości, kontynuował swe, tak dla stojącego przed nim młodego chłopca, fascynujące opowiadanie o intymnych walkach i taktyce wybitnych kolarzy rywalizujących ze sobą o zajęcie jak najlepszego miejsca w klasyfikacji wyścigu. Stary Zieliński może i był kiedyś kolarzem, ale kiedy, gdzie i w jakim czasie, tego na bazarze zieleniaków nikt nie wiedział. Za to sąsiedzi handlarze dobrze wiedzieli, że chętnie popijał sobie wódeczkę z białego, dziś już mocno poobijanego emaliowanego kubka, płucząc po wypiciu alkoholu gardło czarną, mocną, groźnieńską herbatą. Zapewne i teraz ten wybuch elokwencji i wigoru zawdzięczał opróżnieniu kilku takich kubków jeszcze przed przyjściem klientki z synem. Jego wypieki na normalnie raczej bladej i suchej twarzy powstały przecież nie tylko z podniecenia związanego ze wspomnieniami czasu własnego udziału w kolarstwie. Chłopiec z podziwu dla takiego prawdziwego kolarza stał jak wryty w ziemię i nie chciał ruszyć się z miejsca w obawie, aby nie uronić ani joty z jego opowiadania.
Stary kolarz, zwracając się znów w stronę klientów, zagaił. I niech <clears throat> szanowna pani teraz wyobrazi sobie, na co taka mała pompka może się przydać. Otóż podczas ostatniego wyścigu pokoju nasz wspaniały rodak i kolarz Stanisław Królak użył podczas walki o miejsce w czołówce właśnie takiej pompki rowerowej. Tak, dobrze pani słyszy, pompki rowerowej. Otóż na krótko przed metą, to znaczy na ostatnich kilometrach, udało mu się wraz z dwoma najlepszymi kolarzami z bratniej Czechosłowacji uciec z peletonu. Dotąd było wszystko w porządku i wszyscy trzej dobrze współpracowali przy tej ucieczce. Niestety, na ostatnim kilometrze Czesi wzięli go w kleszcze, zmuszając do zmiany tempa jazdy, co znowu groziło mu przegraniem i spadnięciem na trzecie miejsce w klasyfikacji indywidualnej. Ale nie było w tym wyścigu jeszcze większego cwaniaka nad naszego rodaka Staśka Królaka. Widząc, że z tej blokady naszych pobratymców już się nie wydobędzie aż do mety i tak jeszcze do tego raz ten z jednej, to raz z drugiej strony zaczął łapać za jego siodełko, aby go wyhamować i wytrącić z rytmu, co w konsekwencji mogło zadecydować o ich podwójnym zwycięstwie na ostatnich metrach, to ten wspaniały nasz rodak, kolarz i mistrz nad mistrzem, stracił panowanie nad sobą i złapał swoją pompkę. Nie zastanawiając się za dużo, przyłożył nią raz temu z lewej, a potem temu z prawej po palcach trzymających z tyłu za jego siodełko. Obaj konkurenci, zaskoczeni tym, odskoczyli instynktownie na boki od niego. I w tym właśnie momencie nasz mistrz uderzył w pedały ze wszystkich sił i, prawie już stojąc na nich, walczył aż do ostatniego metra o zwycięstwo, co mu się też udało. Jego zdjęcie z wieńcem i pucharem w ręku i w otoczeniu tych dwóch, co musieli się zadowolić drugim i trzecim miejscem, obiegło cały kraj i wisi nawet u mnie w budzie na ścianie. Chłopiec z błyszczącymi oczami od podziwu dla opowiadającego odważył się go zapytać. Czy pan może jeszcze pamięta, jak ci dwa inni kolarze się nazywali? Byli oni naprawdę tak dobrzy, jak nasz Królak? Tak, mój młody adepcie kolarstwa. Oni byli tak samo mistrzami jak pan Królak i nazywali się Weseli i Rusiczka.
Wszyscy trzej przeszli później już na zawsze do historii kolarstwa europejskiego. Proszę, niech szanowna pani z synem wejdzie na chwilę do mojej budy z rowerami. Tam wiszą na ścianach zdjęcia tych słynnych kolarzy, o których mówiłem.
Jeśli chcą Państwo dowiedzieć się, czy chłopak dostał swój wymarzony rower i jak skończyła się wizyta w budzie handlowca na Zieleniaku, zapraszam do lektury książki Praga i jej bazary Stanisława Tomczaka. A jeśli chcą Państwo wiedzieć coś więcej na temat samego wyścigu pokoju, który przejeżdżał przez warszawską Pragę, zapraszam do wysłuchania słuchowiska Gol, czyli Sport na Pradze. Znajdą je Państwo na naszej stronie internetowej muzeum pragi kropka p l.
Szukaj nas na muzeum pragi kropka p l.